Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko. Jest godzina 9:00. Na termometrach temperatura 14 stopni. No jak widzicie, czysto. Deszczyk od 5 rano popaduje. No pogoda taka, że psa z domu nie wygonisz, a na spacer czasami z pieskiem trzeba pójść. Dzisiaj również nie będzie spaceru po plaży. Z przyczyn oczywistych, no trochę jest zimno, trochę wieje, pada deszcz. Przejedziemy się po mieście. Pokażę Wam, jak wygląda Świnoujście w czwartkowy poranek. Wczorajszy film bardzo się Wam spodobał, było bardzo dużo komentarzy na YouTubie i na Facebooku, także zapraszamy do oglądania. Jeżeli macie jakieś pomysły, co chcielibyście zobaczyć, no to zapraszamy i zachęcamy do przesyłania informacji, propozycji. Pójdziemy, pojedziemy w to miejsce, nagramy film. No dzisiaj przejedziemy się przez centrum miasta, ulicą Konstytucji 3 Maja w kierunku granicy. Zobaczymy, jak to wygląda o tej porze dnia i o tej porze roku. Proszę bardzo, pani bardzo ładnie się zachowała. Zeszła z roweru, przeprowadza przez pasy. Dziękujemy bardzo. Niestety rowerzyści w Świnoujściu czasami zachowują się, jakby byli z gumy. Mili Państwo, wjedziecie na pasy, potrąci Was samochód. O, tutaj nieoznakowany radiowóz podjął interwencję. Jak widać, na kogutach. Ale wracając do tematu. Kochani rowerzyści, nie jesteście z gumy. Wjedziecie na przejście dla pieszych. Kierowca nie zdąży zahamować. To jest tylko krok od tragedii. Także apelujemy, szanujmy się nawzajem. My nie chcemy jako kierowcy mieć problemów. Wy chcecie dożyć starości w zdrowiu. Także szanujmy się, przestrzegajmy przepisów ruchu drogowego. Naprawdę wszystkim wyjdzie to na zdrowie. No a my jedziemy. Teraz ulicą Konstytucji 3 Maja, a za chwileczkę wjedziemy na ulicę Wojska Polskiego. No jak widzicie, liście sypią się z drzew. Liście sypią się z drzew.
Wracając jeszcze do prognozy pogody, wszelkiej maści synoptycy, wróżbici pogodowi zapowiadają, że weekend w Świnoujściu zapowiada się ładnie. Już dzisiaj po południu ma się troszeczkę przejaśniać, a jutro ma świecić piękne słoneczko. Zbliża się weekend, także zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze. Pamiętajcie tylko, żeby dobrze zaplanować swoją drogę, no bo niestety, niestety, tworzą się korki, mimo tego, że S3 szeroka, to jest zwężenie jednak przed Wolinem. I potem odcinek Wolin-Świnoujście można pokonywać przez godzinę czasu. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Trzeba się uzbroić w cierpliwość. I jedziemy. Zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze. A tutaj widzicie jesień. Piękna, złota jesień. Piękna, złota, polska jesień. Ruch o poranku mały. Jedziemy pod granicę, zrobimy nawrotkę, potem przyjedziemy tutaj na parking. Powiem Państwu tak, nie wszyscy wiecie o tym na pewno, no bo nie wszyscy się z tym spotykają, ale Niemcy robią łapanki na granicach. Sytuacja wygląda tak, że kontrola graniczna na przejściu granicznym w Kołbaskowie odbywa się praktycznie bez przerwy. Tworzą tam się korki, zatory. Ostatnio nawet taki korek miał chyba ze 4 czy 5 km. Tu w Świnoujściu, jak widzieliście przed chwileczką, odbywa się to praktycznie bez problemów. Czasami przyjeżdża patrol, ustawiają się i wówczas zatrzymują samochody, kontrolują kto co przewozi. Niemcy tłumaczą się tym, że szukają imigrantów. O tak, tak se to wymyślili, tak mają. A my wjeżdżamy tutaj na parking przed Castoramą. Tak, tak. Nie uśmiechajcie się, w Świnoujściu mamy Castoramę. Co prawda smart, <laughs> ale mamy. Możesz sobie parę rzeczy zamówić w takiej prawdziwej Castoramie i przywiozą ci do Smarta. Jest tu jeszcze kilka innych sklepów. Także widzicie, wielki świat, panie, wielki świat.
No tak to tu wygląda. Nie ma jakiegoś specjalnie dużego ruchu. Także jak ktoś chce zrobić szybko zakupy, to Biedroneczka, parę samochodów zaledwie, Castorama. A my wracamy na Wojska Polskiego i pojedziemy na dzielnicę nadmorską. Zielone, ruszamy. Zapraszamy na portal eswinoujscie.pl. Tam kilka ciekawych informacji. Już w dniu dzisiejszym się pojawiło aktualna prognoza pogody, informacje z miasta, z magistratu, o magistracie. Zapraszamy www.eswinoujscie.pl. Świnoujście w sieci, Twoje pierwsze źródło informacji. My skręcamy tu w lewo na ulicę Bałtycką i jedziemy naprzód na ulicę Żeromskiego. O, tutaj jakiś korek się stworzył. Państwo na spacerku z dzieciątkiem. Powolutku, powolutku, żeby nikogo nie ochlapać. Przypominamy, że mamy już październik, ale strefa płatnego parkowania dalej obowiązuje w Świnoujściu. Także jeżeli przyjeżdżacie do Świnoujścia, to polecamy... O, pan mnie tu zatrzymał. To polecamy zaopatrzyć się w aplikację. Będzie szybciej. Nie trzeba chodzić, szukać. Nie trzeba chodzić i szukać parkomatów. W aplikacji włączasz sobie godzinę startu, godzinę odebrania samochodu albo ustawiasz czas i po problemie. No dobra, tutaj przerwiemy nagrywanie, bo nie wiadomo, jak długo to potrwa. Ciężka praca, powiem wam, że na świeżym powietrzu ktoś powie, no to stój człowieku, jak tu deszcz pada. Kierowcy niecierpliwi, wszystkim się zawsze śpieszy. No a ci panowie nie robią tego dla swoich przyjemności, tylko mają taką pracę, także czasami pamiętajcie, żeby zrozumieć tych ludzi, którzy sprzątają ulice, pracują gdzieś przy ulicach. Naprawdę to jest ciężka praca, więc trzeba to docenić.
No i przynajmniej się nie irytować na nich za mocno, nie gestykulować, <laughs> pokazywać międzynarodowych znaków pokoju. No ale dobra, ale nie o tym. My tutaj o pogodzie w Świnoujściu. Zapraszamy do Świnoujścia. To może nad morze.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.